W Mińsku znowu panuje radosna euforia. Łukaszenka czuje się królem światowej dyplomacji i sądzi, że znajdzie swoje wygodne miejsce między Rosją, Europą a Ameryką. Chce dogadać się z Donaldem Trumpem, a jednocześnie być lojalny wobec Putina. Czy to tylko pobożne życzenia dyktatora uwielbiającego meandrować między wielkimi tego świata? Zobaczmy.
O wielkiej umowie z U S A Łukaszenka mówi w gronie najwyższych urzędników państwowych.
Oni lubią te wielkie umowy.
Любят они эти большие сделки.
My jesteśmy na to gotowi.
Мы к этому готовы.
Przy stole siedzą szefowie Rady Bezpieczeństwa i K G B.
Урегулирование регионального Вашингтона проводится
Ma to podkreślić, że sprawa jest poważna.
на одной чаше весов их <clears throat> вопросы, просьбы и требования, на другой чаше весов наши вопросы и требования.
Na jednej szali są ich pytania, prośby i żądania, na drugiej nasze pytania i żądania. Decydujemy? No to decydujemy.
Решаем? Давайте будем решать. Еще предстоит немало сделать десятилетий и чуть созданию государства и мира в мире вообще.
Pod pytaniami i żądaniami Łukaszenka rozumie zniesienie sankcji. Część z nich U S A już odwołały, ale władzom w Mińsku to nie wystarcza.
Снятие данных санкций еще не полностью освобождают каких-то глупых обязательств делами.
Zniesienie tych sankcji nie całkiem uwalnia Belawię od głupich ograniczeń. Nie zawsze i nie wszędzie możemy latać, remontować i kupować.
И не всегда и не везде мы можем там что-то летать, ремонтировать или покупать.
Najprawdopodobniej ma na myśli remont i zakup samolotów dla Rosji. Sama Rosja z powodu sankcji za wojnę przeciwko Ukrainie nie ma takiej możliwości. Dla białoruskiej gospodarki objętej sankcjami od dwa tysiące dwudziestego roku taka pomoc oznacza dodatkowy dochód. Ale w idealnym scenariuszu dla Łukaszenki Europa również musi znieść swoje ograniczenia wobec Mińska. Szczególnie dotkliwe dla białoruskiego dyktatora są sankcje wobec sektora potasowego.
Да, мы научились жить под давлением этих санкций, э, работать, хотя не без проблем, но они существуют.
Tak, nauczyliśmy się żyć pod presją tych sankcji, pracować, choć nie bez problemów, ale one istnieją, szkodzą nam, odciągają od rozwiązywania innych spraw.
Они нам вредят, отвлекают нас э, от решения многих проблем.
Europa nie zamierza zdejmować swoich sankcji z Białorusi. Co więcej, Polska we wrześniu całkowicie zamknęła wszystkie przejścia graniczne z Białorusią. Przez trzynaście dni Mińsk nie mógł przewozić chińskich towarów tranzytem do Europy. To pięćset sześćset tysięcy dolarów strat dziennie, wyliczyła niezależna wspólnota kolejarzy Białorusi. Dlatego wśród czerwonych linii Łukaszenki pojawiły się teraz nowe punkty.
Важно учитывать, чтобы наши действия ни в коем случае не нанесли вред не только белорусско-российским, но и белорусско-китайским отношениям.
Ważne, aby nasze działania w żadnym wypadku nie zaszkodziły nie tylko relacjom białorusko-rosyjskim, ale i białorusko-chińskim.
Какие люди у нас!
Słowa Łukaszenki nie są przypadkowe. Specjalny wysłannik Donalda Trumpa, Keith Kellogg, kilka miesięcy po spotkaniu w Mińsku stwierdził, że głównym celem jest zatrzymanie wojny Rosji przeciwko Ukrainie, zaś żeby to zrobić, trzeba dotrzeć do Putina.
Nie ma dla mnie znaczenia, czy to będzie Kirył Dmitrijew, czy Uszakow, czy Łukaszenka. Ważne, że zapewnia przekazanie wiadomości do adresata. Dlatego tak działamy.
Ale czego jeszcze może żądać Łukaszenka? Dziennik Rzeczpospolita sugeruje, że obniżenie statusu ochrony Światłany Cichanouskiej na Litwie może być próbą uniknięcia zaostrzenia relacji z Mińskiem. Według dziennikarzy powołujących się na źródła w litewskich kręgach politycznych, Amerykanie mogli o to poprosić Wilno.
Все Должно быть честно, как когда-то мы с американцами договаривались.
Wszystko powinno być oczywiste, tak jak kiedyś umawialiśmy się z Amerykanami.
Uwolnienie więźniów politycznych to pozytywny efekt uboczny umowy Łukaszenki z U S A, przyznał Keith Kellogg. Na Litwie, dokąd reżim Łukaszenki wysyła zwolnionych, poinformowano.
Disidentam ar politiniam kaliniam, ar atvykusiem.
Obecnie przygotowywana jest kolejna operacja uwolnienia.
Jūs žinot irgi, kad šiuo metu yra rengiama ir kita išlaisvinimo operacija.
Nie wiemy jednak, ile osób z Białorusi jeszcze przyjedzie na Litwę.
Mes nežinom, kiek dar.
Tymczasem Łukaszenka nadal zatrzymuje kolejne osoby. Według białoruskiego portalu Nasza Niwa w ostatnich dniach władze aresztowały dziesiątki krewnych więźniów politycznych oraz tych, którzy udzielali im pomocy.
Jak tak słucha się tego naszego sąsiedniego sąsiada, dyktatora, to powstaje takie wrażenie, że on jest wszechmocny. Może wszystko. Może zwolnić ochronę Swietłanie Cichanowskiej na Litwie, może otworzyć granice, może wesprzeć Chiny, może wesprzeć Donalda Trumpa, może negocjować pokój na Ukrainie razem z Putinem i z Trumpem. No po prostu człowiek, który ma, mówiąc językiem Trumpa właśnie, <laughs> wszystkie karty w swoim ręku. Jakie karty tak naprawdę ma Łukaszenka i czemu on potrafi robić takie wrażenie, że jest tutaj naprawdę wszechmocny?
Znaczy z jednej strony rzeczywiście jest tak, jak mówisz, ale z drugiej no jest to człowiek, który rządzi już ponad trzydzieści lat, tak? Czyli jakoś, jakieś karty musi mieć i y, możemy się zastanawiać jakie. Moim zdaniem niewiele tych kart ma. Y, jedyną kartą, przynajmniej jeżeli chodzi o tutaj stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, y, może być to, że on może być elementem jakiegoś porozumienia między właśnie Waszyngtonem a Moskwą. To, co widzimy, zniesienie sankcji, tak zapowiadane na Belawie. No jednak to jest pewna szansa, żeby Rosjanie sobie poprawili stan swojego, swoich samolotów, które teraz, no, ponieważ ten, nie mogą kupować nowych, więc tutaj Białoruś mogłaby być jakimś pośrednikiem. Na pewno lepszy niż Kazachstan czy państwa Azji Centralnej. I, i wydaje mi się, że chyba to jest największy taki atut Łukaszenki, według niego zapewne i być może dla części osób na przykład w Stanach Zjednoczonych, że on może być jakby takim trochę pośrednikiem między właśnie Zachodem a Putinem. Nie sądzę, żeby to było coś, co da się sprzedać w Europie. Europa się na to nie nabierze, tak samo jak się nie nabierze na to, że jak on zwolni dwustu więźniów, to następnego dnia się nie pojawi dwustu pięćdziesięciu kolejnych. Ale wydaje mi się, że w Stanach Zjednoczonych cały czas jakieś takie myślenie jest. I Łukaszenka jest też taki bardzo, chyba łatwo mu coś, jemu jest miło, jak jemu obiecują, tak? Trump lubi, jak się go chwali, a Łukaszenka lubi właśnie, jak mu się tam mówi, że tutaj o, zniesiemy sankcje, będzie eksport nawozów potasowych, no ale pytanie jak? Nie wiadomo jak za bardzo, dlatego że na przeszkodzie kto stoi? Oczywiście Litwa, Europa, zła, <laughs> zła Unia Europejska.
Litwa, Europa.
I to jest właściwie to samo, od czego zaczęliśmy, czyli od spotkania w Budapeszcie, prawda, potencjalnego Putina i, i Trumpa i tutaj też przeszkodą może być ta zła Europa.
No właśnie, bo tych pretendentów do, do roli takich pośredników to jest więcej. Jest i Orban, jest i Erdogan, i, i są i Chiny poniekąd, i, i być może jeszcze inni.
Tak.
Więc... Yy, mhm.
Ale wiesz, to są wszystko jednak no, trochę niezależni, bardziej niezależni gracze, tak?
Oczywiście.
To są poważni gracze, powiedzmy sobie w ten sposób. To nie są państwa tak uzależnione od Rosji jak Białoruś.
A, no, a Łukaszenka chce się wzmocnić też wobec Putina, no bo cały czas, cała jego logika jego, właśnie można powiedzieć, sens jego władzy przez te trzydzieści lat to jest utrzymywanie takiej pewnej niezależności wobec Putina. Jednocześnie no, uzależniał się od niego nieustannie. Od dwudziestego roku to w zasadzie poszło już tak od, od protestów stłumionych, to już poszło tak mocno w stronę rosyjską, ale cały czas utrzymuje się u władzy, cały czas ma swoich ludzi, cały czas ma swoje służby specjalne, ma swoją armię, swoją policję.
Ja myślę, że to jest jednak na pewną korzyść dla Rosji. To jest partner, który gra pewną rolę niezależnego i właśnie może tutaj być jakimś pośrednikiem w handlu, można go wykorzystać, tak? Może on tutaj udawać, że jednak się troszkę oddala, ale przecież no, ty i ja dobrze wiemy o tym, że te resorty siłowe są bardzo zinfiltrowane przez Rosję na Białorusi.
Tak.
I tak naprawdę każdy taki wyskok za daleko może się dla Łukaszenki bardzo źle skończyć. Czyli on jest na tyle niezależny, na ile pozwala mu na to Moskwa.